Kolejna smutna wiadomość. Nie żyje Andrzej Niemirowicz. Odszedł znakomity i uwielbiany śpiewak, solista Teatru Wielkiego w Łodzi i wykładowca Akademii Muzycznej. Andrzej Niemirowicz był taki jak jego głos. Męski, głęboki, charakterystyczny, doniosły baryton. Jednocześnie ciepły, kojący, budzący bezgraniczne zaufanie i radość. Zawsze przyjazny, nawet gdy trzeba było pokonać najbardziej wymagające wyzwania i przeszkody. Cierpliwy i skromny w osiąganiu perfekcji. Andrzej Niemirowicz należał do czołówki polskich śpiewaków, ale nie tylko z powodu najwyższej jakości artystycznej i kultury wykonawczej. Może nawet bardziej dlatego, że śpiewający nie oczekiwał, iż to widz ma zrozumieć jego sztukę, tylko że to on ma z nią dotrzeć do odbiorców o różnych kompetencjach, nastrojach, a nawet formie danego dnia. To wszystko, pozdrawiam, SZOT Joker.